Hej, nie wiem, czy pamiętacie, ale niedawno dzięki magii Simsów 4 patrzyliśmy, jak powinny wyglądać dzieci Jenny i Balto, tak żeby nie były ich klonami. I tak sobie pomyślałam, skoro już mamy gotowego Balto, pięknego, absolutnie cudownego Balto, patrzcie, kurczę, namalujcie go jak jedną z waszych francuskich dziewcząt, to tak sobie pomyślałam, dlaczego nie użyjemy tego, żeby wygenerować jego ojca? Bo wiemy, że matką Balto była Aniu, biała wilczyca, ale nic nie wiemy o ojcu. Kiedyś, co prawda, ja go rysowałam, według mnie jak wygląda i według mnie on również jest ojcem Steele'a i Balto i Steel są przyrodnim rodzeństwem, ale zobaczmy, co na ten temat sądzi sztuczna inteligencja Simsów 4. Pewnie wie lepiej niż ja, bądźmy szczerzy, na czym ja się znam. Dobra, więc chwila prawdy. Wygenerujemy ci ojca. Balto, nareszcie nie będziesz... Twój ojciec wyszedł po mleko i nie wrócił? Nareszcie będziesz miał ojca. Wróci z mlekiem wreszcie. Ha! Wiecie, co dalej wygląda, jakby mógł być ojcem również Steele'a i Balto. No, ale to wyjaśnia, skąd Bestii z naszego poprzedniego wideo wzięła swoje umaszczenie takie ciemne. Po nim. I też te złote. To w dziwny sposób ma sens. On wygląda jakoś na strasznie nieśmiałego. No syn, zgadza się. Syn. Ojciec, zgadza się. A ja nie chcę, żeby on był stary, niech będzie ciut młodszy. No bo patrzcie, to jest staruszek, nie, masz być młodszy, domagam się, żebyś był młodszy. I patrzcie, ma różowy nos, ciekawe. Balto, czyli ma jakieś cechy, które Balto nie ma. Ale ma tak jak on skarpetki. Tylko że właśnie kiedy on jest bardziej czarno-brązowy, Balto jest szaro-brązowy. No ciekawe. To było krótkie wideo. Nie, żartuję. Myślę, że powinniśmy zrobić więcej. Myślę, że powinniśmy też narysować Aniu i zobaczyć, jak wyglądałoby rodzeństwo Balto. No więc pora zabrać się za Aniu. Wiecie co? Użyjmy Balto jako bazę dla Aniu. No Balto, jak twoim zdaniem twoja matka by wyglądała? Mówcie mi o Simsy 4. Mogę z tym pracować? Tylko ją trochę odmódźmy. O, nie ma mąż, to jest mąż, gro, to jest mąż. Tak, matka, ojciec, zgadza się. A, zobaczmy. Ojciec Balto, jak się nazywał według gry? Marcy. To jest Marcy Balto. I ojciec Balto był agresywny.
Uparty. I gubił kupę kudłów. Więc moja teoria jest taka, że wszyscy mu opowiadali, jakie wilki są złe i on uważał, powinniśmy coś na ten temat zrobić. A wszyscy mówili mu, nie, nie, nie wychylaj się, ale że on był agresywny i nieposłuszny, to się wychylił, zaatakował wilki, wilki może go za karę wzięły, uwięziły i się zakochał jakoś w Anaju. Dobra, pora zająć się naszą Anaju. No, zacznijmy od jej futra. Nie, zacznijmy od jej sylwetki. Anaju przede wszystkim jest napakowana, że hej. W pierwszym i drugim filmie jest napakowana. Ogon się zgadza. Umaszczenie ona miała... Wydaje mi się, że jednolicie białe. Może takie. Może takie. Myślę, że powinnam jej wszystko usunąć z trybu malowania. Dobra, usuń wszystko, co malowałam. Zostaw tylko. To jest w sumie mocno podobne do drugiego filmu. W drugim filmie miała obwódki na oczach i oczy były czerwone, co sugerowało, że jest albinoską, ale w pierwszym filmie była jednolicie biała. Może trochę bardziej kremowo-biała. Będziemy szli według pierwszego filmu, gdzie właśnie Balto ją widzi wtedy, jak jest na dnie kanionu. I to być może nie jest ona, tylko jej duch jakiś widmo. No, takie ukośne oczy, potwierdzam. Dobra, może bliżej siebie te oczy powinny być. Czy ja jej zeza właśnie zrobiłam? Potwierdzam, że w filmie nie miała zeza! No więc ona była mega puchata, mega napakowana. Może nawet bardziej puchata. Zobaczmy jej futro. Czy jest bardziej puchate niż to futro? Okej, nie aż tak puchate. Może? Nie, ona miała taką wielką grzywę jakby. Wiecie, że to? To! Tak, tak Anaju wygląda w pierwszym filmie. Super, super puchata. To teraz z kolorowania musimy dać jej czarne uszy. Końcówki uszu miała czarne. Bo bazuje na pierwszym filmie, nie na drugim. W drugim moim zdaniem ma nudniejszy design. Teraz potrzebujemy bardzo mocno jej łapki, żeby mi pokazała. Bo w pierwszym filmie ma takie czarne pazury na łapkach wyraźnie widoczne. Co tutaj wygląda jak pazur? Może nie. Dobra, biorę najbardziej podstawowe. Dobra, daję ci czarne pazurki.
Dlaczego mój tablet tak nienawidzi Simsów? Teraz trochę dalej, na dolne łapki poproszę zbliżenie. Można w ogóle zrobić zbliżenie na dolne łapki? Och, tak. Dobra, poddaję się. Przechodzę na myszkę, bo mój tablet po prostu nie chce współpracować z Simsami. No i to jest Aniu. Teraz tak, jej cechy. Na 100% była inteligentna. Kurczę, była praktycznie magiczna. Niezależna, dużo łaziła sama. Może też była kiedyś żądna przygód? Nie, w sumie nie widzimy nic po niej, żeby była żądna przygód. Na pewno była kudłata, to mogę potwierdzić. Była kudłata, bierzemy to. To ustawmy, że ona jest matką Balto. O, no tak, już to jest ustawione. To teraz przekonajmy się, jak wyglądałoby rodzeństwo Balto. Jestem super ciekawa. Najpierw weźmiemy ojca Balto. Marcy, już zapomniałam, że jego imię to Marcy. Nie podoba mi się Marcy. Marcy to jest takie żeńskie imię. Lesio też mi się nie podoba. Hobby. Nie! Dobra, to musi być Marcy, to jest przeznaczenie. Nie mam wyboru, to musi być Marcy. I tak, ona miała żółte oczy. Czy może jest jeszcze jaśniejszy żółty? Bo tak w drugim filmie miała czerwone, w pierwszym miała żółte. O, tak, żółte, tak. A Naju ma za duże uszy. W pierwszym filmie ona ma takie maciupcie, maciupcie, maciupcie. No, praktycznie takie. I może trochę szersze poliki. <laughs> Może nie, może jednak nie szersze poliki. Dobra, to jest Aniu. Dobra, teraz jestem gotowa generować ci dziecko z Marcy. Zaraz się przekonamy, jak wyglądałaby siostra Balto. Jak derp. Wyglądałaby jak derp. Widzę, że po Anaju odziedziczyła swą puchatość, a tak poza tym to wdała się mocno w swego ojca. Ma jego brązowe oczy zamiast żółte matki, jego różowy nos, jego duże uszy. No i ogólnie jego umaszczenie. Ma więcej na przednich umaszczenia niż Balto.
Więc tak, to jest siostra Balto. Nazywa się ona Ziaja. <laughs> Siostra Balto nazywa się Ziaja. Wiecie co, nie, bo jeszcze Ziaja mnie pozwie. Dora. O mój Boże, Dora the Explorer. Nie, błagam inne. Nie Lady. Bryza. Nie. Lumi. Okej, siostra Balto, Lumi. Lumi jest... O, jest łatwa do wystraszenia. O, niespokojna. No to ciężko się pewnie żyje w lesie z wilkami. Inteligentna. Jak jej matka i brat. I lubi się bawić. Może trochę jej lepiej byłoby z ludźmi zamiast w lesie z wilkami. Ale przekonajmy się, jak wygląda następne rodzeństwo Balto. A więc Marcy i Aniu mieliby razem... O! Klona mamy mieliby. Wygląda na kanaju z dłuższymi uszami. Nie, nie zgadzam się. Obiecywałam żadnych klonów, więc nie będzie żadnych klonów, nawet jeśli ładnie wygląda. Okej, kolejna siostra Balto. Jest znacznie bardziej jasno-brązowa niż ojciec. Odziedziczyła po mamie te czarne uszy, tak jak Balto ma, ale ma też czarny pysk. Okej. I ma oczy ojca. Czy Balto ma oczy bardziej? Ma jakieś oczy, ale ma po nim kawałek różowego nosa. Więc co wiemy o tej siostrze Balto? Jak się nazywa? Bo ta jest Lumi, a to jest Neska. Nie, nie chcę, żeby Neska mnie pozwało. Pasja? Nie. Lici. Okej, to jest Lici. <laughs> Nie. Ruzia, nie. Franki. Nie. Lilu. Zgadzam się na Lilu. Lilu, druga siostra Balto. Jej osobowość to... Uparta. A jak prawdziwy wilk. Niezależna. A, czyli zdecydowanie. I aktywna. Z rodzeństwa Balto to ona najbardziej wdała się w wilki. I mam taki pomysł, że ostatnie rodzeństwo Balto wygenerujmy nie poprzez jego rodziców, a poprzez niego jego samego. Jak według gry, jeśli kliknę w niego... O, trzecia siostra będzie. Dobra, jak wyglądałaby jego siostra? Czyli Balto był jedynym chłopcem ze swojego rodzeństwa. Nie, nie chcę... O Jezu Chryste. Nie! Nie, po prostu... Nie! Okej, z tym mogę żyć.
Okej, ostatnia siostra Balto wygląda mocno jak on, ale odziedziczyła... Futro matki odziedziczyła. O, to chciałem powiedzieć. No, podoba mi się. Przynajmniej jedno z rodzeństwo Balto <laughs> wygląda jak on. I ona nazywa się Malina? Nie. Tapi. O, Tapi podoba mi się imię. I Tapi jest... Kudłata. No pewnie odziedziczyła futro po matce. Rozrywkowa. I też jest myśliwym. Czyli też jest bardziej wilcza niż Balto oraz Lumi. To chyba Lumi jest taka bardzo psia. No, boi się mieszkać. Może kolejny Balto byłby o tym, że Lumi właśnie chce dołączyć do Balto w mieście jako pies? A reszta rodziny przychodzi jej szukać? Bo myślą, że ją ludzie porwali. Co wy na to? Tak, więc w tej rodzinie... A, tylko się upewnia, że wszystkim się sytuacje rodzinne zgadzają. Pokaż mi, jak twoja rodzina wygląda. Balto, brat, ojciec, matka, siostra, siostra, siostra. Zgadza się. Tak więc mamy ojca o imieniu Marcy, który był kudłaty. Anaju, wilczycę, która również była kudłata. Balto, który w sumie nie wdał się super mocno w któregokolwiek ze swoich rodziców. Mamy jego siostrę Lumi, która przypomina mocno jego ojca, ale z futrem ich matki. Drugą siostrę, Lilu, która no jest oryginalna, po matce ma tak jak matka i brat czarne uszy, ale do tego czarny pysk. No i tak jak matka ma teraz umaszczenie, ale nie jest tak białe, tylko bardziej beżowe i ma ciemne plecki. Pewnie po ojcu. No i na koniec Tapi, najmłodsze z rodzeństwa Balto, najbardziej do niego podobne, ale znacznie bardziej puchate po matce. Wiecie, co to znaczy? Pora zapisać i udostępnić całemu światu, ażeby to podziwiał. Tak wygląda cała rodzinka razem. Czy co może ciekawszą pozę znajdziemy? Nie, też nudna. O, to jest ciekawsza poza. Mamy Anaju razem z Balto podekscytowanych. Tapi też jest podekscytowana. Tak, podoba mi się. Mamy tutaj Balto, no już jego znamy z poprzedniego filmu. Jego ojca Marcy. Mamy Anaju. Mamy Lumi. Mamy Lilu. I mamy Tapi. Pierwszy Balto to znamy, drugi to jest jak córka Balto ucieka w dzicz. Trzecie z jakiegoś powodu ma samoloty, a to będzie Balto 4 o tym, jak rodzina Balto zwala się do miasta. I już gotowy, cały świat może się tym cieszyć. Możecie pisać komentarze.
Zanim się już pożegnamy na dzisiaj, chciałabym jeszcze podziękować gorąco z całego mojego płonącego serca. Pragnęłabym z niego podziękować wszystkim osobom wspierającym mnie poprzez portal Patronite. Zwłaszcza mocno, zwłaszcza gorąco, zwłaszcza sercowo dziękuję Trzmielowi Żwirek, Yuri the Chaos Lord, Justynie Kołakowskiej, Clover Jasei, Dani Dir, Marcel Wolarek, Piotr Wołoch i Krzysztof Zieliński.